Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale ze zdrapkami. Dziś przychodzę do Was z najnowszą zdrapką w totalizatorze sportowym, a jest to zdrapka najlepsze życzenia po złotówce. Także na dzisiejszy odcinek wydałem dziesięć złotych standardowo na najnowsze zdrapki, także mam ich dziesięć, yy, bo zdrapka oczywiście po złotówce, także żeby nie przedłużać, zapraszam Was już do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmikami, do komentowania i oczywiście do zostawiania jak największej ilości kciuków w górę. Także zaczynamy. Proszę bardzo, tak prezentuje się najnowsza zdrapeczka w totalizatorze sportowym, a jest to zdrapka najlepsze życzenia. I teraz przeczytam reguły gry. Znajdź buźkę i wygraj przypisaną do niego kwotę. Wygrane sumują się. Także proszę bardzo, szukamy buźki. Jeżeli znajdziemy, to wtedy wygrywamy przypisaną wygraną. Także zaczynamy. A Wy już piszcie w komentarzach, czy drapaliście tą zdrapkę, czy ta zdrapka Wam się podoba. Także piszcie, komentujcie, a ja zaczynam zdrapywać. I tutaj mamy muszkę za czternaście złotych, także nie jest to buźka. Gramy dalej. Trąbka za złotówkę. Diadem za siedem złotych i ostatnia szansa. I tu jest latawiec za dwanaście tysięcy, także niestety yy, w pierwszej zdrapce nam się nie udaje wygrać, także przechodzimy do kolejnej zdrapki. I proszę bardzo, tak się prezentuje, no i zaczynamy. I tutaj mamy trąbkę, diadem, foto i muszka. Także niestety druga zdrapka przegrana. Mamy jeszcze osiem szans, także gramy dalej. I tutaj mamy latawiec i mamy buźkę. Proszę bardzo, czyli pierwsza wygrana zdrapka. Mamy wygraną złotóweczkę. Także bardzo się cieszę, bo nowa zdrapka przyniosła nam pierwszą wygraną w dzisiejszym odcinku. Gramy dalej. Tutaj mamy foto i diadem. Jeszcze sprawdzimy literki kontrolne. Tak jest, trzy razy literka A się pojawia. Także mamy pierwszą wygraną w zdrapce, najnowszej zdrapce, najlepsze życzenia. Także ją odkładamy na kubkę z wygranymi. No i gramy dalej. Także cały czas szukamy uśmiechniętej buźki. I tutaj mamy diadem za czternaście złotych, Latawiec za dwa złote. I proszę bardzo, kolejna e, wygrana zdrapeczka. Mamy uśmiech, ale wygraną zdrapiemy na końcu. No i tutaj mamy foto, no i sprawdźmy, ile udało nam się w drugiej wygranej zdrapce wygrać. I wygrywamy złotóweczkę znów. Także już mamy w najnowszej zdrapce najlepsze życzenia wygrane dwa złote, a przypominam, że na zdrapki wydałem dziesięć złotych, także trzymajcie kciuki, aby była jak największa wygrana. Także gramy dalej. I tutaj mamy tym razem trąbkę, cukierek, muszkę i diadem. Także niestety tutaj się nie udało nic wygrać. Także gramy dalej. A ja zapraszam Was jeszcze raz gorąco do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco ze wszystkimi moimi filmikami. Także zostawiajcie, yy, także subskrybujcie kanał, gramy dalej. I tutaj mamy latawiec znów i diadem za dwanaście tysięcy. dwanaście tysięcy jest to główna wygrana w tej zdrapce. Także tutaj wygranej nie ma. No i gramy dalej. Także trzymajcie kciuki i tutaj mamy muffin za czternaście złotych, diadem za siedem złotych, trąbkę za sto dwadzieścia złotych i latawca za dwadzieścia jeden złotych. Także kolejna zdrapka przegrana, a nam zostały tylko trzy zdrapki, także trzymajcie kciuki, żeby ta najnowsza zdrapka, najlepsze życzenia przyniosła nam jeszcze większą wygraną niż jak do tej pory dwa złote. Także zaczynamy. I tutaj mamy latawiec znów za siedem złotych, cukierek za dwanaście tysięcy, diadem za czternaście tysięcy, za czternaście złotych, przepraszam, i foto za dwadzieścia jeden złotych. Także kolejna zdrapka przegrana, ale nic nie szkodzi, mamy jeszcze dwie zdrapki, także cały czas trzymajcie kciuki. No i zaczynamy drapać. Przedostatnią zdrapeczkę i tutaj mamy foto znów, muszkę za sześćdziesiąt złotych, trąbka za dwanaście tysięcy i muffin za siedem złotych. Także niestety kolejna zdrapka przegrana. No i przechodzimy już do ostatniej zdrapki, a powiem Wam szczerze, bardzo dobrze mi się ją drapie, bardzo e, jak na razie mi się ta zdrapka podoba, także Wy też piszcie w komentarzach, czy te zdrapki Wam się podobają, najnowsze zdrapki, czy już drapaliście. No i zaczynam drapać ostatnią zdrapkę w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym teście najnowszej zdrapeczki. No i tutaj mamy trąbkę za złotówkę, Latawiec za sześćdziesiąt złotych, diadem za dwa złote i foto za sto dwadzieścia złotych. Także niestety ta zdrapka również nie jest zdrapką wygraną. Ja ją zdrapię tutaj do końca, żebyście wszystko dobrze widzieli. Tak ta zdrapka zdrapana się prezentuje. No ale nic nie szkodzi, bo w dzisiejszym teście najnowszej zdrapki najlepsze życzenia wygrywamy dwa złote. Nie jest to dużo, ale to zawsze jest wygrana w teście. Także bardzo ta zdrapka mi się spodobała. Na pewno będę bardzo często tą zdrapkę zdrapywał. Także ja już za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmikami, do komentowania i oczywiście do zostawiania jak największej ilości łapek w górę. Także do zobaczenia. Cześć!